Witajcie w przestrzeni Arbitrum, moje kochane raki, Słońce, Ascendent i Księżyc. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie horoskop na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zaczniemy sobie od wiadomości z kart Tarota. Tarot mam już na stole. Pewien związek, relacja, jak to nazywacie, ulega takiemu zastopowaniu, przystopowaniu. Młoda kobieta, młodsza kobieta z panem rakiem nie może dojść do porozumienia. Ona się nie może zdecydować, albo to pan rak na nią się nie może zdecydować. Nie może się zdecydować, nie wie, czy chce być w związku, nie wie, czy chce być singielką, nie wie, czy chce być z tobą, nie wie, czy na tym etapie jesteście do siebie dopasowani. I tu jest chwilowe urwanie kontaktu, zawieszenie kontaktu. Zróbmy sobie przerwę, propozycja, zróbmy sobie przerwę, na ten moment dajmy sobie oddech, zobaczymy, co będzie potem. Co będzie potem? Po tej przerwie jest możliwość budowania czegoś od podstaw, od początku. Więc mamy tutaj pazia pentakli, młoda energia, niecierpliwa energia, taka energia człowieka świetnie ubranego, młodszego. Tu jest męska energia i to jest młodszy człowiek, ale też mężczyzna, rak, który może się czuć młodziej albo czuje się młodziej. Rak, ryby, skorpion. Mamy tutaj piątkę pentakli, więc piątka, zmiana, ruch. Mogą być krótkie podróże, ale podróże będą na pewno dla Was. Część będzie to podróży zawodowych dla niektórych z raków, ale część to jest taka podróż przez życie, bo tutaj mamy koło, a koło fortunę, no właśnie, fortuna kołem się toczy. Uwaga, raki, na pomyłki. Gdy medytowałam do spotkania z Wami, przed spotkaniem z Wami, myliły mi się karty, myliły mi się e, trygony. Ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Mówię, czy jestem taka rozkojarzona, ale nie. Wiecie, tutaj uwaga na pomyłki. Pomyliłam również e, jedną kartę, więc co Wam to podpowiada? Uważajcie, ale tutaj dzieje się szybka energia. Jeżeli było źle, jeżeli byliście singlami, singielkami, odblokowuje się. Tutaj wszystko w tej karcie rusza do przodu. Nowe zlecenia, tu jest też pokazany nowy pojazd. Więc dla pani, pana raka, Słońce, Ascendent, Księżyc, jest pokazany nowy pojazd, droga, ale też droga przez życie. Ktoś może się wycofać, karta pustelnika, więc raczki mogą odczuwać połowę miesiąca listopada taka trochę samotnia. Ktoś jest oddalony, ktoś nie chce z nami tego kontaktu i to jest zdecydowanie ten kontakt, gdzie jest zerwany, Na początku miesiąca listopada. W połowie miesiąca raki czują się samotne. Rakom, rak czuje, że mu kogoś brakuje. Mógł skończyć sam kontakt i tutaj są myśli, które po głowie krążą tak niespokojnie. Nie mogę spać. Myślę, czy ta osoba sobie kogoś nie znalazła. Sam, sama jej nie chciałem, albo w drugą stronę sami was nie chcieli, a teraz się zastanawiają, no ale z wami byłoby lepiej. Albo wy byście mieli z nimi lepiej. No właśnie, dla kogo to? Siódemka kielichów. Znowu niezdecydowanie. Czy słuchają nas siódemeczki, raki siódemki? Ja jestem siódemką, a w raku mam Jowisz, więc jest to dla mnie czytanie, jeżeli chodzi o miłość. E, moje kochane raki, więc bracia i siostry, trygonie wody. No i właśnie, trygon wody, siódemeczka. Mamy tutaj wybory, mamy tutaj niemożność podjęcia wyboru, bo mam zbyt wiele dobrych opcji. Więc w miłości tutaj będą opcje, będą wybory, będą inni partnerzy, którzy być może odciągają uwagę raka. Albo w drugą stronę, ktoś między wami ma opcję. Ktoś między wami może mieć opcję. Karty wyroczni. Bardzo ważna będzie rodzina lub chęć założenia rodziny. Chęć założenia rodziny, chęć ustabilizowania się, chęć takiego rodzinnego czasu, czasu z przyjaciółmi. I tutaj rodzina odegra rolę, jakieś spotkanie rodzinne, na którym odblokuje się karma. Numer siedemnaście, numer duszy. Razem daje nam ósemkę, dwie ósemki, odblokowanie karmy, związek karmiczny, bo wy macie pokazany związek karmiczny ukochanego, ukochaną i ogromne szczęście. I to też bym się nie zdziwiła, jeżeli byłaby to ósemka, dwójka plus szóstka, zobaczcie. Coś niesamowitego. A tutaj pięćdziesiątka, zero od duszy, a piątka ruch. To się dzieje szybko. Więc raczki powinny docenić kogoś, albo ktoś do, powinien docenić raki. Ale ktoś się rzuci na głęboką wodę i zaproponuje: zamieszkajmy razem, pomieszkujmy razem, być może pójdźmy o jeden etap wyżej w naszej relacji. Zróbmy o jeden krok do przodu. Rzucacie się, po prostu rzucacie się w wir działań, ale też praca. Intensywny czas, jeżeli chodzi o pracę, bardzo dużo zadań, wielozadaniowość tutaj jest pokazana. I mamy tutaj również nieograniczone możliwości, więc jeżeli będziemy działać, będziecie działać. Ja wiem, że jeżeli będę działać w miłości, bo Jowisz, planeta Jowisz, którą mam w raku, mówi zawsze o miłości, o tym, co się poszerza, również o karierze, bo Jowisz są to pieniądze, finanse, więc dla mnie również rzucamy się, rzucamy się w wir działań i mamy nieograniczone możliwości. Wspaniały przekaz. Tarot anielski dla Was, a zaraz powiem Wam, jakie wiadomości anielskie wyszły dla Was. Wyszły, no powiem szczerze, niesamowite, niesamowite.
Co na listopad? Brawo! Dziewiątka, humanitaryzm, kupienie sobie czegoś wyjątkowego. Raki kupują sobie coś wyjątkowego w miesiącu listopadzie. Czerpanie radości z owoców swoich wysiłków, więc pracy. Luksusowe życie, do którego dochodzi się ciężką pracą. Praca na własny rachunek, więc osoba z własną działalnością. Ochoczość z sukcesem, rozkoszowanie się samotnością. No cóż, raczki. Niektórzy będą się uwalniali i będą tak jak ci pustelnicy, ale niektórzy mają tylko chwilową przerwę i wrócą do ukochanej, ukochanego. Do swojej gwiazdy. Co Wam to podpowiada, raki? Wrócicie do gwiazdy. Kto jest Waszą gwiazdą? Uwierzcie, że macie przed sobą świetlaną przyszłość. Marzenia się spełniają. Pozytywne zmiany, które przynoszą koniec trudnym sytuacjom. Światełko w tunelu. Jakaś gwiazda jest dla raka światełkiem w tunelu. Ja mam w swoim życiu raka na tym etapie życiowym. Dziewiątka. No właśnie, chrońcie to, co stworzyliście. Tarcza jeszcze do góry. Nie opuszczamy tarczy. Przygotujcie się, bo mogą być ataki. Rak może mieć ataki energetyczne, może mieć ataki w pracy. Mamy tutaj poproszenie aniołów o wsparcie, zaangażowanie w ochronę środowiska i praw zwierząt. Więc coś się dzieje zwierzętom i być może raki zareagują. Taka sytuacja widzę w listopadzie. Ostrzeżenie dla raków. Słońce, ascendent oraz księżyc. Raki, przebudźcie się. Raczki, kochane raczki. Przebudzenie. Potrzebujecie chwilowej chwili na refleksję. Stąd wy wiecie, że ta kobieta jest niezdecydowana, być może ta kobieta na Was naciska i Wy ucinacie ten kontakt. Później czujecie się bardzo samotni. Ja widzę tą historię. Czujecie się samotni. Widzicie, jak ta osoba się rozwija, jak działa, gdzieś może w sieci, w internecie. I jak jej się odblokowuje. Być może ta osoba poznaje kogoś i Wy nie możecie tego w głowie przetrawić. W głowie. Dlaczego w głowie, a nie w sercu? No właśnie, karta ostrzeżenie, przebudzenie, przebudźcie się, chwilowa przerwa na refleksję i wglądy, które przyniosą całkowicie inne światło. Zaakceptuj, że jesteś niepowtarzalny. Działania charytatywne. Dobrze dla raków byłoby charytatywnie zadziałać. I dwie karty jeszcze mamy. Mamy utratę spokoju, umysłu lub wolności osobistej. A może raczki czują się ograniczane przez partnera, partnerkę. No właśnie, jak wasze zdrówko, kochane raki? Dajcie znać, co u Was, jak sprawdzają Wam się energie oraz skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Zawsze jest mi bardzo miło przeczytać, dokąd docierają moje przesłania.
Uściski dla Was, moi kochani, z miasta Łodzi. No dobrze, uwaga! Więc rak może poczuć się taki osaczony, że to go przytłacza. Być może za dużo czasu spędzacie razem, przechodzicie na ten kolejny etap i tu rak się chowa w swoją skorupkę. Bądźcie ostrożni i uważajcie na działania innych ludzi. Strata materialna. Uwaga dla raków w listopadzie na straty materialne. Upewnijcie się, że jesteście szczerzy sami ze sobą. Wstydliwe tajemnice wychodzą na jaw. Być może tajemnice raka albo tajemnice rak się dowiaduje. Karta kochanków, więc to są tajemnice w miłości. To już Wam mówię od razu. Ale też przesłanie dla raka. Otwórz się na prawdziwą miłość i głęboką przyjaźń. Wybieraj sercem. Doskonałe zdrowie lub powrót do zdrowia po chorobie. Karty żywiołów wody. Jesteście trygonem wody, więc dla Was ma, jest ochrona. Wy, Wasz dom, Wasz dobytek jest bezpieczny. Zobaczymy, co z kart mistycznego kipera. Jeżeli wyjdzie kradzież, to wtedy ta strata materialna może być związana z kradzieżą, ale macie ochronę. I wypowiedzcie życzenie, bo wszystko, czego pragniecie, może się spełnić. To magiczny moment. Wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. Pięknie. Gratulacje. Oraz moja ulubiona karta. Błogosławiona zmiana. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Tego Wam życzę, raczki. No jeszcze te aniołki muszą poczekać. Mistyczny kiper. Dla raków Słońce, Ascendent, Księżyc na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Będzie jakaś smutna wiadomość od kobiety dla raka. Młodszej kobiety, eleganckiej kobiety, takiej uczącej się kobiety. I mamy kartę sądu, więc sądna decyzja do podjęcia. Tu będą przesłuchania świadków. Tutaj taka decyzja, bym powiedziała, yy, miłosna. I są ponure myśli. Ponure myśli przy Was, ale też przy tej osobie, kochane raki. Przy Was. Przy Was mężczyzna rak odczuwa ponure myśli, bo dostał tą smutną wiadomość od kobiety. Pojawiają się nieoczekiwane pieniądze w miesiącu listopadzie dla Was, albo to Wy wydajecie na kogoś nieoczekiwane pieniądze. Jest jakieś zakończenie związku relacji. Czy będzie to dla Was dobre? Słuchajcie, czas podjąć decyzję i coś zmienić. Bo być może od dwóch lat coś wymaga zmiany, po prostu coś od Was wymaga zmiany. I tutaj będzie spotkanie, które da możliwość tej zmiany. Zobaczymy, co Archanioł Michał chce przekazać dla raków na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Od Waszych bliskich po drugiej stronie. Od Waszych bliskich po drugiej stronie. Karty Archanioła Michała pokazują mi teraz wiadomości właśnie od tych po drugiej stronie. Dla raków. Słońce, Ascendent, Księżyc. Co chcą przekazać nasi bliscy?
Anioły miłości pomagają Tobie. Pięknie. Z góry chcą nam powiedzieć, że mogą nam zesłać energię miłości, że mamy w sobie energię miłości, bo anioły się nami opiekują. Anioły miłości. Wspaniałe przesłanie. Zobaczymy, co od archaniołów i przodków. Też wiadomości od przodków. Dla nas na listopad, dla Was na listopad, kochane raki. Szaman, zaufaj siłom wyższym. Zaufajcie siłom wyższym. Módlcie się o protekcję, proście o protekcję. Jesień. Uwolnij to, co stare i odpocznij. Jesienią była jakaś rozmowa od serca. Z kobietą. Być może kobieta z kobietą. Kobieta, która nie jest jeleniem. Kobieta, która odnosi sukcesy. I rak poznał taką kobietę. To jest wielka dama, która cieszy się rozwojem i korzyściami. Czy wy kojarzycie kogoś takiego? Ale ochrona energii, bo tutaj ktoś próbuje podebrać tą osobę, ja słyszę. Stąd to rozstanie. No właśnie, bądź odważny i szczery i nie musisz mieć zawsze racji. Raczku, kochany raczku. No właśnie, piękne przesłanie, cudowne. Przejdziemy do tych aniołków. Oj, zakończenie. Dla raków jeszcze wiadomość na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pewne drzwi muszą się zamknąć. Co Wam to podpowiada, moi drodzy? Zasubskrybujcie kanał Arbitrum, po więcej czytań będą przesłania tylko dla zasubskrybowanych raków również. Moc kreatywności. Anioły mówią, że wszystko, co jest Ci przeznaczone, jest na drodze rozkraczone. Wszystko do Ciebie przyjdzie, ale jeżeli to wykreujesz i możesz wykreować nową rzeczywistość. Więc jest nowa rzeczywistość pokazana w listopadzie z kart anielskich. Wszystko zmienia się na dobre. Czyż to nie jest piękne przesłanie? Raki spierają się z życiem. No właśnie. Nie spieraj się ze swoim życiem ani ze sobą. Pewne etapy, pewne sytuacje trzeba będzie pożegnać. Tu jest pokazane pożegnanie. Pożegnaj się i odzyskaj wolność. Albo pożegnaj się z wolnością i zyskaj kogoś. I rozmowy od serca, dlatego że tu jest pożegnanie z rozmową od serca. Rozmawiaj od serca do serca. Być może z trygonem wody. Czekanie ma swój koniec, teraźniejszość. Ta osoba być może, która się rozstaje, kobieta do pana raka albo w drugą stronę, mówi nie, miałeś czas, mogłeś to zrobić, żyj tu i teraz, ja chcę żyć tu i teraz, chcę iść do przodu. Albo ktoś również mówi, że chce żyć tu i teraz i nie chce wchodzić w związek. Nie lękajcie się, to jest po prostu życie. No właśnie, to jest po prostu życie. Cóż, cóż Wam powiem, moi drodzy. Być może żywioł powietrza coś podpowie dla raków.
Listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Małe rzeczy. Przysiądź na gałęzi, aby delektować się najmniejszym szczegółem. Tylko tak osiągniesz szczęście. Cieszmy się małymi rzeczami. Doceniajmy małe rzeczy, bo możemy je szybko stracić. Magiczna niespodzianka. A wy macie jakiś dar z niebios zesłany. Ja bym się nie zdziwiła, jak ten dar by był koło września. I naprzód. Karta rada od kolibrów. Rusz się ze swojej gałęzi i poruszaj się, żeby zaprosić do swojego życia nową energię i zyskać pozytywny rozpęd. Rozpęd do przodu. Cóż, rozpęd do przodu. Jeszcze jedna karta mistycznego kipera dla Was. Dwie. Ta kobieta. Kobieta, która potrafi leczyć naturalnymi metodami. Kobieta zielarka, kobieta z intuicją, kobieta, która ma magię w swoich rękach, jest dla raka wielką wygraną. Być może to jest przyjaciółka, być może to jest osoba um, bliska. Ja widzę tu dla mężczyzny raka, jest to kobieta zajmująca się niemalże tym, co ja, więc bardzo głębokie przesłanie. Zobaczymy jeszcze, jakie znaki zodiaku będą dla raków ważne w miesiącu listopadzie. Odegrają ważną rolę. Saturn i Uran, więc szok, niespodzianki. Coś Was zszokuje, coś Was zwali z nóg. Dosłownie dwójka. Ktoś może mieć dwa wybory, dwie opcje. I widzimy tutaj mamy rybki, więc tutaj może być szokująca wiadomość od ryb. Dla raków. Karty wyroczni bogini. Co dla Was, kochane raczki? Moi drodzy, dla Was ktoś, jakaś osoba, jakaś kobieta, piątka plus dwójka, siódemka. Dla raków siódemka numerologiczna jest bardzo ważna. To jest kobieta, która jest zbawieniem dla Was, drogie raki. No cóż, yy, ciekawe, ciekawe, prawda? Jestem ciekawa, czy rak również mnie ogląda. Ten, y, o którym myślę teraz. Słońce. Karta słońca, więc macie słońce, macie moc. I macie słońce, nawet jeżeli wstydliwe tajemnice wyjdą na jaw. Nawet jeżeli tutaj jest księżyc, wy, wy, od Was te tajemnice mogą wyjść, raczki, takie życie w iluzji, to, to tutaj i tak macie szansę to naprawić. Macie szansę to naprawić. Macie szansę się zmienić. Po prostu się zmienić. A co będzie efektem tej zmiany? Zobaczymy z kart. Z kart mistrzów duchowych. Co będzie efektem tej zmiany, jeżeli rak się zmieni? Lub coś zmieni.
Gest pojednania. Kobieta. Kobieta. Matka, żona, siostra, córka. Kochanka. Tu mogą wyjść osoby trzecie na jaw, tu mogą wyjść romanse na jaw, wstydliwe tajemnice, ale ktoś da Wam szansę. Da Wam szansę. I tutaj jest trygon wody, rak, ryby, skorpion. Da Wam szansę ta osoba, nawet jeżeli te tajemnice wstydliwe wyjdą na jaw. A one wyjdą. To spójrzcie oczami innych, naprawdę. Strumień powodzenia, jeżeli Wy otworzycie swoje serce na miłość i spojrzycie oczami innych. Nie tylko tak, jak Wam się wydaje. Ostatnie przesłanie, żywioł ziemi, co dla Was? Rak, Słońce, Ascendent, Księżyc, listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Siła i cuda. Oj, siła, cuda i ukochany. Więc macie siłę. Słuchajcie, to wyzwanie Was wzmocni. Uda Wam się przejść dalej, na drugą stronę. Odszukajcie dar w tym wyzwaniu. Musicie być silni w miesiącu listopadzie. I możecie mieć w życiu cuda, więc magia Was otacza. Uwierzcie, że wkrótce doświadczycie cudu. Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Nie martwcie się nawet, w jaki sposób przychodzi do Was ukochany. Piękna, piękna energia. Przygotuj się na Twojego życiowego partnera. Do Twojego związku wraca romantyzm. Uwierzcie, że jesteście warci miłości. I jesteście, moi kochani. I ja jestem o tym święcie przekonana. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was na YouTube, Instagram oraz TikTok oraz Facebook. Dziękuję bardzo. Buziaki, kochane raki, uściski.